W tym Kazimierzu nuda jest, proszę pani. Nic się nie dzieje. Brak akcji jest. Proszę pani, no w innych miastach to dzieje się, trochę się dzieje. Tu nuda. Panią, idę sobie, stoję, stoję sobie, czytam, nie, nie czytam, nie czytam. Patrzę, myślę, myślę sobie, wie pani, do kina bym się wybrał. Do kina bym się przeszedł. Ale wie pani, tu nie ma kina.